Jak pani ocenia na przykład u nas w Polsce y, sposób leczenia nowotworów u kobiet? Czy to pani jest zadowolona, czy nie bardzo?
My jesteśmy bardzo zadowoleni.
Z usług Białostockiego Centrum Onkologii.
Tak, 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 bardzo.
A tutaj miały być dodatkowe prawie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na leczenie raka kobiet u piersi. Miała powstać taka specjalna jednostka i nie ma.
Tego ja nic nie wiem. Ja nie słyszałam nic na ten temat, nie wiem. To, co nas obsługują, to my jesteśmy zadowoleni.
Proszę pani, chciałam zapytać, jak pani ocenia w tej chwili w ogóle w Polsce opiekę nad kobietami, które chorują na nowotwory?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, ale tutaj w Białostockim Centrum Onkologii czy w ogóle?
Tak. No oczywiście, bo tu się leczę akurat. Akurat jestem pacjentką, tak?
I na ten nowotwór?
Jestem pacjentką.
Tylko tak, miało być jeszcze dodatkowo prawie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na uruchomienie takiego specjalnego programu do leczenia raka piersi i te pieniądze wcięło, nie ma.
Mhm. No nie wiem, nic na ten temat nie wiem. No w każdym razie ja akurat y, oceniam na ten moment pozytywnie, bo mówię tak jak mówię, że jestem pacjentką yy, właśnie tutaj w, w leczeniu raka. Także tutaj no akurat na ten temat to nie wiem, gdzie, jak to, jak to, to, jak to wygląda z tymi pieniążkami.
Jak słyszeliśmy, opinie o Białostockim Centrum Onkologii są bardzo dobre, bo to jest dokładnie tak, że tutaj faktycznie dba się o pacjentów. Obsługa i personel są bardzo, można powiedzieć, wyjątkowi w tym, jak się zachowują wobec pacjentów. Także zapewniona jest opieka już po leczeniu, po to, żeby właśnie pacjentki jeszcze lepiej mogły wrócić do pełni sił, bo już nie mówiąc, że do zdrowia, ale do pełni sił. I ta opieka cały czas tutaj jest zapewniona, dlatego jest taka dobra opinia. I szkoda, że nie można cały czas uruchomić jednostki, która miała tutaj powstać właśnie przy Białostockim Centrum Onkologii. Ta jednostka to Breast Cancer Unit. Było na to zapewnionych prawie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Nikt nie umie powiedzieć, gdzie te pieniądze są. One były zabezpieczone, wystarczyło tylko podpisać umowę. Umowa przez poprzedni zarząd województwa nie została podpisana, dlatego że zanim do tego doszło, po prostu zmienił się zarząd, a ja za chwilę właśnie w tym temacie porozmawiam z byłym marszałkiem województwa, który osobiście negocjował prawie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na program leczenia raka piersi u kobiet Breast Cancer Unit. Zapraszam. Dzisiaj mamy dosyć ważny dzień. Przypominamy wszystkim o tym, jak ważna jest profilaktyka raka piersi u kobiet, bo to jest niestety rak, który jest bardzo częsty u kobiet i niestety cały czas mamy z tym problem, żeby z tego raka móc się wyleczyć. No ale są jednak sytuacje, kiedy da się z tego wyjść. A dlaczego jestem przed Białostockim Centrum Onkologii? Dlaczego jest ze mną gość? Jest ze mną były marszałek województwa podlaskiego Artur Kosicki. No i właśnie, były pieniądze na Białostockie Centrum Onkologii, tutaj na taką specjalną jednostkę właśnie do leczenia raka piersi, ponad dwieście milionów złotych miało być przeznaczone na Breast Cancer Unit, no ale tych pieniędzy chyba dzisiaj nie ma, bo na pewno nie ma jednostki. Co się z nimi stało? Pan zabezpieczył, pan negocjował te środki.
Panie redaktor, szanowni państwo, e, tak, Ponad rok temu uzyskaliśmy dofinansowanie w ramach Funduszu Medycznego na budowę nowoczesnego ośrodka Breast Cancer Unit. To ośrodek, który miał zajmować się leczeniem raka piersi u kobiet, nowoczesnym leczeniem, bo wiemy, tak jak pani redaktor powiedziała, że jest coraz więcej kobiet, które muszą borykać się z tym nowotworem. Dlatego złożyliśmy za czasów jeszcze rządu Prawa i Sprawiedliwości o, w konkursie o, o takie dofinansowanie. Otrzymaliśmy je i od roku czasu nie możemy doczekać się jako województwo podlaskie zrealizowania pod tej umowy.
Bo panie, panie marszałku, tutaj dodajmy, czy wyjaśnijmy może, bo pan jeszcze się starał jako marszałek województwa podlaskiego, no ale później zmienił się rząd i zmienił się również marszałek województwa, zarząd województwa, no ale, ale też marszałek.
Ważne.
Ale środki były wynegocjowane ponad dwieście milionów złotych, prawie dwieście pięćdziesiąt. No i wystarczyło tylko w zasadzie podpisać umowę, bo wszystko już było.
No tak, dlatego tak jak pani redaktor powiedziała, no czekamy na tą umowę. Generalnie zaktualizowaliśmy wszystkie dane jeszcze za czasów, jak ja byłem marszałkiem. Szpital zaktualizował, bo to on tutaj jest bezpośrednio beneficjentem. No i do dziś tej umowy ponad rok czasu nie mogliśmy się docze- nie możemy się doczekać. Panie redaktor, szanowni państwo, no rak nie ma barw politycznych. To chodzi o nowoczesny ośrodek, który ma funkcjonować tutaj w województwie podlaskim, który ma być odpowiedzią na te wszystkie kwestie związane z rakiem piersi u kobiet, nie tylko w regionie, ale też i w całej północno-wschodniej części naszego kraju. Nie wiemy, dlaczego nie ma tej umowy. No, wiemy, że każda zwłoka w realizacji tego e, ważnego dla regionu projektu e, to coraz więcej osób pozbawionych możliwości e, nowoczesnego leczenia. No, coraz więcej kobiet przede wszystkim, bo to ma się skupić na e, przede wszystkim raku piersi u kobiet, ale to jest też e, coraz więcej osób, które nie mogą do końca poradzić sobie z tym nowotworem e, i płacą za to cenę zdrowia, a nawet życia.
Panie marszałku, bo też były takie zarzuty kierowane w pana stronę, żeście kartoniki papierowe rozdawali przed wyborami, ale te środki były wynegocjowane, one były załatwione i z tego, co mi wiadomo, ten program Breast Cancer Unit miał to chyba ponoć największy w ogóle program w Polsce leczenia, czy też taki i w ogóle profilaktyki leczenia raka piersi. I teraz co, nie zdążyliście i do kiedy tutaj jest termin? Czy w ogóle jest jakiś termin, żeby tę umowę jeszcze podpisać? No bo pan już nie zdążył, zmieniła się władza.
Koalicja trzynastego grudnia nie uznaje żadnych terminów i żadnych, widać też kwestii, które są istotne nie tylko pod względem politycznym, ale też zwykłym ludzkim, bo widać nie śpieszy się w tej kwestii. O ile rozumiem, czy jestem w stanie zrozumieć jakieś inne obiekcje do różnego rodzaju konkursów, ale nie do tego. Nie do tego. To był program, który został rozpoczęty pod auspicjami pana prezydenta Andrzeja Dudy. Bardzo ważny. Bardzo wiele jednostek, nie tylko w Białymstoku, ale też w całej Polsce uzyskało dofinansowanie. Myśmy o to zabiegali wiele lat, żeby właśnie takie środki na województwo podlaskie wpisało.
rząd wpisał. Czemu tego nie ma? Nie wiemy. Wiemy tylko, że każdy dzień zwłoki, jeszcze raz to powtórzę, pani redaktor, to jest brak możliwości nowoczesnego leczenia dla mieszkanek naszego regionu. Jeżeli koalicja trzynastego grudnia tak szczyci się, że dba o prawa kobiet, o kobiety, to jak najszybciej powinna tą umowę podpisać i jak najszybciej ta inwestycja powinna się e, zacząć realizować, bo rak czekać nie będzie. On nie ma barw politycznych i to nas najbardziej nurtuje. My cały czas staramy się, żeby zarząd województwa obecny, też wywodzący się z koalicji trzynastego grudnia, o tą sprawę walczył i pytał. Czy walczy i pyta? Niedługo się dowiemy, bo widać chyba nie.
Jak obecny rząd i zarząd też województwa podlaskiego dba o kobiety, widać chyba nie tylko po tym, że nie będzie tutaj tej jednostki Breast Cancer Unit, która miała powstać właśnie przy Białostockim Centrum Onkologii, które ma bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o leczenie nowotworu piersi, no ale też widać po tym, że tutaj mają być likwidowane porodówki, oddziały położnicze w całym województwie, ponad, znaczy ponad, mówi się na razie o jedenastu szpitalach położniczych. Jak będzie później, zobaczymy. Na razie nie wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o dbałość o zdrowie mieszkańców województwa podlaskiego. Ze mną rozmawiał były marszałek województwa podlaskiego, obecny radny wojewódzki Artur Kosicki.